Strzelcy wraz nad nami orzeł biały, a przeciw nam śmiertelny swoi wróg. Z naszych strzel piorunem zabrzmią strzały, niech lotem kul kieruje Zbawca Bóg. Więc gotuj broń i kulę bitwę wokół, bo ojców grób bagnetu Polska. Na obrót stron swój smutek lecz na oko, hej, baczność cel i według serce pal. Hej grom, hej grom, strzelecka trąbka w dal, a bój, a rom i według serce pal. Hej grom, hej grom, strzelecka trąbka w dal, a bój, a rom i według serce pal.
Gdy trąbki bojowej rozlegną się surmy i wokół rozebrzmi już broń, w tę ciemną noc czarną, a nawet pochmurną, ułani znów siądą na koń.
Hej, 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 ułani znów siądą na koń.
Towarzysz po pręgi przyciągnie okrzynę, przyjaźnie uściśnie ci dłoń. Skinieniem pożegnasz kochaną dziewczynę, roztańczy się pod tobą koń.
Hej, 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 ułani znów siądą na koń.
I razem w ordynku pójdziem do ataku, za wolność i honor się bić. Bo taka natura jest w każdym Polaku, bez wolności trudno mu żyć.
Hej, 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 ułani znów Wsiądą na koń.
Jest to druga wieczornica organizowana w naszym muzeum i mam nadzieję, że nie ostatnia. Dzisiaj, dwudziestego siódmego grudnia, spotkaliśmy się w Muzeum Regionalnym z okazji dziewięćdziesiątej ósmej rocznicy wybuchu Powstania Wielkopolskiego. Swoją obecnością i występami nasz, naszą uroczystość uświetniła młodzież i dzieci z Zespołu Szkół numer trzy imienia Powstańców Wielkopolskich, a także miał miejsce odczyt na temat walk pod Zdunami doktora Edwarda Jokiela.
O święty kraju nasz, nie damy cię na łuk. Nad Wisłą czuwa straż, zwycięstwo albo grób. Wrogu ty męki łzy i boje polskie znasz, choć tak potężnyś ty, nad Wisłą czuwa straż. O Boże, z tronu z gwiazd, dzień wolny dać nam każ. W obronie naszych gniazd, nad Wisłą czuwa straż. O Boże, z tronu z gwiazd, dzień wolny dać nam każ. W obronie naszych gniazd, nad Wisłą czuwa straż.
Jednak powstanie tysiąc dziewięćset osiemnaście dziewiętnaście było jedynym zrywem niepodległościowym, który w sposób zasadniczy zdecydował o powrocie ziem stanowiących kolebkę państwowości polskiej do macierzy. Powstanie Wielkopolskie było swoistą szkołą patriotyzmu, ofiarności jego uczestników i, co niezwykle ważne, dobrej organizacji działań powstańczych.
Niemcy.
Pierwszy
Wypadki dwudziestego siódmego grudnia otworzyły ludziom oczy na to, jaka energia i zawziętość pieniły się w głębi polskiego społeczeństwa. Niemcy w swej bucie postradali rozum, zrywając i depcąc polskie oraz alianckie flagi wywieszone w mieście na cześć przejeżdżającego przez Poznań Paderewskiego. Byli osłupieni, nie rozumieli, co się dzieje. Nikt wtedy powstańcom nie dawał rozkazu, a jednak była jednomyślność. Zdyscyplinowanymi oddziałami przybiegali z fortów, pędzili do śródmieścia, obezwładniali Niemców, zajmowali gmachy.
W krwawym polu srebrne ptasze poszli w boje chłopcy nasze. Ucha, krew gra, duch gra, Huha, niechaj Polska zna, jakich synów ma. Huha, krew gra, duch gra, huha, niechaj Polska zna, jakich synów ma.
Obok orła znak pogoni, poszli nasi w bój bez broni.
Huha, krew gra, duch gra, huha, Matko Polsko żyj, Jezus Maria bij. Huha, krew gra, duch gra, huha, Matko Polsko żyj, Jezus Maria bij.
Naszym braciom dopomagaj, nieprzyjaciół nasze zmagaj.
Huha, krew gra, duch gra, huha, niechaj Polska zna, jakich synów ma. Huha, krew gra, duch gra, huha, niechaj Polska zna, jakich synów ma.
Dwudziestego siódmego grudnia około godziny szesnastej padły w centrum Poznania pierwsze strzały. Powstanie wybuchło. Wspomina to Józef Jęczkowiak.
Pełniłem wówczas służbę pogotowia w biurze P O W Z P. Pełniący dyżur Czesław, Czesław Smoczyński polecił mi udać się na miasto i sprawdzić, co się tam dzieje. Udałem się na Plac Wolności. Od przechodniów dowiedziałem się o charakterze awantur i już miałem wracać do biura, gdy usłyszałem dobrze znaną pieśń Lechitów.
Pamiętne dawne Lechity żyły i męstwem i cnotą, wolność kochaną i złoto nad wszystkie kładły zaszczyty. Bo w cnotliwym zawsze łonie do wolności ogień płonie, do wolności ogień płonie, do wolności ogień płonie. Rycerstwo w zbroi sypiało, trąbą wzbudzone do chwały, lasy przebiegło i skały, za bóstwem swoim za chwałą. Bo gdy zbroja chwałę daje, stal się lekkim skrzydłem staje, stal się lekkim skrzydłem
Staje, stań się lekkim skrzydłem staje.
Dowódca kompanii, ciężko ranny, padł na jezdnię. Rannego przeniesiono do bramy naprzeciwko, gdzie w jakiś czas później zmarł. Dopiero później poznałem nazwisko pierwszego poległego. Brzmiało ono Franciszek Ratajczak. Naprzód poznański pułku pierwszy, błyszczący pałasz ściśnij w pierś.
Naprzód poznański pułku pierwszy, błyszczący pałasz ściśnij w pięść. Idź budzić kraj ten z długich snów, by o swą wolność walczył znów. Klnij poprzez mury miasta wieś, hasło wolności sobą nieś. Dalej kto Polak, chwytaj za broń, dalej kto Polak, na koń, na koń.
Naprzód poznański pułku pierwszy, błyszczący pałasz ściśnij w pierś.
Idź przez krat kul na bój najszczerszy, poznańskiej ziemi wolność nieść.
Chcesz
Się oczyścić z dawnych win i sny odrężyć wierni czyn. Bo nie dość kochać, marzyć, śnić, lecz nienawidzieć trza i bić. Dalej kto Polak, chwytaj za broń, dalej kto Polak, na koń, na koń.
Patriotyzm i ofiarność Wielkopolski tak wszystkim imponowała i tak była niepospolita, że rodacy z innych dzielnic doszli do przekonania, że Poznańskie ma niewyczerpane środki i że stamtąd można czerpać, ile dusza zapragnie. W Wielkopolsce prawie wszyscy starali się dopomóc mi w robocie. Zapewne dlatego, że nie wprowadziłem innowacji w środowisku, które posiadało swoje odrębne cechy, sposób myślenia i upodobania. Byłem przekonany, że na polu walk zrobią nie tylko to, co im rozkażę, ale że zrobią to dobrze. Nie omyliłem się.
Przystań i wspomnij, przechodniu, za Polskę padli ukochaną. Pod darnią garstka prochu, gdzieś oczy starsze spłakane. Nieś pochodnię, którą zapalili. Nie zapomnij doznanych krzywd. Oddali życie, abyśmy mogli żyć.
Tobie, Polsko, ta kropla krwi wrzącej. Tobie, Polsko, tych serc naszych bicie. Tobie każdy cień myśli gorącej. Tobie wszystko, na śmierć i życie.
Wszystkim tym, którym w sercach nie wygasła miłość ojczyzny.
Wszystkim tym, co nie dali się zwieść. Tym, co odnieśli krwawe blizny.
I tym, co polegli. Cześć.
Tym, co chwycili za broń.
Tym, co nie stracili nadziei.
Tym, co szli i walczyli jak lew.
Tym, co ranami okryci pomarli.
Tym, co byli jak gniew Boży.
I tym, których dumna postawa we wrogach budziła strach.
Cześć i sława!
Orle biały nad polską ziemię, krątwiemy skrzydły prastare plemię. I ponad szare niebo tu skały, i ponad Bałtyk leć orle biały. Leć orle biały nad bujne łany, które uprawia nasz lud kochany.
Leć ponad Wisłę i ponad Wartę, skrzydła swe białe trzymając wartę.
Szarpały ciebie trzy orły czarne, chciały cię wtrącić w groby cmentarne.
Potęgi wrogów dziś się rozwiały, ale ty żyjesz, nasz orle biały.